Hejka widzowie, witajcie na kanale Agi Xoxo, a dzisiaj będziemy robić błyszczyki, szminki. No to otwieramy. Tutaj mamy otwieranko. Ech. Nigdy, kochani, nie umiałam otwierać pudełek i zawsze je niszczyłam, ale tych nie chcę niszczyć. No dobra, zniszczyłam. No to nic. O matko. Dobra, tutaj mamy to. Przekuwamy to nożyczkami. Dobra. I zaczynamy robić już szybciutko błyszczyki. Przy okazji będzie teraz A S M R przez tą folię. No już nie. Tam wyrzucam do kosza i teraz tutaj mamy olejki. Już chciałam to przecinać, a to tutaj ma otwieranie. Mamy tutaj to coś. Potrzebny składnik. Jeszcze jeden. Folka może się jeszcze przydać. Rękawiczki, najważniejsze, już sobie je założę. Widzowie, powiem tak, wam tak, rękawiczki strasznie wygodne i strasznie mi pasują. Bardzo mi się one podobają. Tutaj mamy kubeczek do odmierzania różnych rzeczy. Mamy tutaj do mieszania. Tutaj nie mam pojęcia, co to jest, ale pewnie potrzebne. Tutaj mamy zamykanie i tutaj mamy pojemnik na błyszczyk. Widzowie, wiecie co zauważyłam? Że tutaj nie ma to. Widać to, ale szminkę. Manufaktura szminek i błyszczyków. I tego yy, szminek tu nie ma. No szkoda. Jeszcze mam, sama ma wzięłam ze swojego yy, tutaj kubeczek, bo będzie nam chyba potrzebny. No i otwieramy. Pierwszą stronę otwórzmy. O matko. Dobra, tutaj mamy zawartość zestawu. No i tutaj wszystko mamy. I troszkę dalej, bo tutaj są same teraz ciekawostki. Może zaraz będzie. O, tutaj doświadczenie pierwsze, jak zrobić błyszczyk. I tutaj oczywiście też pokazuję, jak zrobić szminkę, ale nie mamy tego pudełeczka, więc <laughs> nie da się. Więc mamy tutaj. Dobra, yy, połóżmy go sobie tutaj i przy okazji będziemy teraz robić. Jedną pipetę sobie możemy zostawić yy, i dajemy ją sobie do pojemniczka, a drugą będziemy potrzebować. Zapoznajmy się z czym my mamy w ogóle do czynienia. Biały granulowy wosk, czyli wosk pszczeli, dobra. Ok. Tutaj mamy olej rycowy, dobra. Do małej miarki wlej dziesięć mililitrów oleju rycowego, czyli to.
O, git. Powąchajmy. Brzydko. Brzydki zapach. Tutaj mamy kubeczek dziesięć milimetrów. Tyle. Sprawdźmy. Nie, to jeszcze nie jest dziesięć centymetrów. O nie, pobrudziło mi się. Sprawdźmy. Dobra, idealnie. No to zamykamy. Tutaj już troszkę się upaćkałam. No o to chodzi w tym wszystkim. E, dobra, teraz odmierz jedną szpatułkę wosku pszczelego i wsyp ją do kubka. Dobra. Wosk pszczeli to jest to. Ciekawe, czy to jest jadalne, ale nie będę próbować. Bardzo długo się kręci. Może to trzeba tak trochę mocniej ścisnąć. Dobra, szybko sobie trochę umyję te rączki. Dobra, kochani, mamy... Trochę wyczyściłam chusteczką te ręce, było dużo tego, bo... O matko, czyli... Ej, nie wiedziałam, że to aż takie duże, ale to się nie mieści. Czy to na pewno to? Ry... A, to jest rycowy, tak? Nie. Wosk pszczeli. No to nie wiem, jak to zrobić. Tak? Bo to się nie mieści. O. Ledwo, ledwo. Nie, no to się nie mieści, widzowie. Jak to zrobić? Dobra, będę... Tak. Widzicie, co ja robię? Widzicie, dobra. Dobra, tyle bym wsypała. Gdybym miała miejsce, no nie wiem, czemu to się nie da. Jeszcze te ziarenka, żebym ich nie musiała mieć. Ale oszczędzę wam tego czasu. Dobra, zamykamy. I teraz mamy... Mm, następnie do kubka wlej olej rycowy. Aha, czyli ja do kubka... O matko, widzowie. Czemu ja zawsze wszystko muszę robić źle? Chociaż tyle, ponieważ ten powinnam na początku te ziarenka dać tu. No już trudno, ale muszę bardziej czytać i patrzeć. Wylewamy wszystko. No straszna kicha, że tak nie przeczytałam tego. Ale już trudno. Ale fajnie to wygląda, jak tak się robi. Podoba mi się. Mogłabym z tego zrobić A S M R, a widzowie później na shortsach. Na przykład tak jutro na przykład jeszcze. Albo jeszcze dziś, ale nie sądzę.
Yy, wyślę filmik, jak, yy, jak wygląda ten yy, shorts, jak wygląda już ten, to, ten cały błyszczyk. Dobra, i teraz mamy znów, o matko, muszę to teraz wytrzeć chustkę. Dobra, git. Nie, no jeszcze nie, ale no trudno. O matko, <laughs> o pika. Przepraszam widzowie. Dobra, tak. Chyba tyle wystarczy, żeby był mocny efekt. I zobaczymy, czy będzie mocnym efektem. Dobra. I zamykamy. O my g. Ale bordowo. Mamy dokładnie wymieszać. No to chyba dokładnie wymieszałam. No nie wiem, czy to jakoś bardzo dużo. Na pewno na ten kubeczek powinno starczyć. Teraz ja to szybko daję do mikrofali i bye bye. Dobra, już mamy przygotowane bardzo lejsta. No tak szczerze widzowie, to nie wiem, czy to jednak starczy. Czy będę musieć robić jeszcze trochę. E, dobra, wszystko tutaj odsypam, biorę pipetę i robimy. Tak szczerze, mega dziwna nazwa pipeta. Oh my god, nie chciałam aż tyle nabrać. Nie umiem się nią posługiwać. Ej, tak szczerze, dużo tego nie ma. Oj. Dobra. I dajemy. Oh my god. Pięknie to wygląda. Ale bardzo mocny kolor na zdjęciu było bardzo mniej. I nie wiem, czy nie przesadziłam z tą ilością tego barwnika kosmetycznego. Dobra, będzie, kochani, idealnie, nie chyba. Okej. Nawet za dużo chyba dałam.
No, trudno. To jak coś przesadzimy z ilością tego. Ale i tak właśnie idealnie jestem bardzo z tego zadowolona, ponieważ idealnie... O my, no nie. Dobra, przesadziłam z ilością i to bardzo dużo. To już odkładamy. Bierzemy znów naszą nieszczęsną chusteczkę. Ulala. Mocno. Mam nadzieję, że aż tak mocno nie będzie na tym błyszczyku. Kochani, jeśli wbije, wbijemy my tysiąc trzysta subów, pokażę twarz. Czy warto? Chyba tak. Czy ja bym zasubskrybowała kanał? Pewnie, więc lajkujcie ten filmik. Lajkujcie wszystkie oczywiście moje filmiki, nie tylko ten. Żeby było fajniej. O mega, widzowie. Hmm. Strasznie mocne, ale no dobra. Fajnie, bo będę mieć jeszcze później potem pudełeczko i będę mogła wszystko z tym zrobić. Więc cieszę się. Wow, już sobie zabarwiłam całego palca w ogóle o tym nie myśląc. Ach, przesadziłam z ilością. Przesadziłam, <laughs> widzowie. Nie chcę mieć aż tak brudnego tego czegoś. To coś i tak już jest brudne. Dobra. O, i teraz da się. Zakręcamy i zostawiamy na dwie godziny, ale nie wiem, czy do lodówki. Chyba nie. Strasznie czerwony. Zauważyliście, widzowie? Bordowy nawet. No, cieszę się z niego. Tak wygląda. No i teraz szybko sobie wyczyścię tą rękawiczkę, ponieważ naprawdę są mega ładne. Mi się strasznie podoba. No, nie, ja, jeśli znacie takie słowo, wychudzają. Cute. Dobra. Ale chyba już się nic z nimi nie zrobi, ale jeszcze na wszelki wypadek sobie je zostawię. I jeśli mi się skończy ten błyszczyk, to macie jak w banku, że robimy tyle, że przezroczyste, a później z paletką do oczu na przykład mojej mamy albo kogoś robimy jakiś kolor. Cieka- Jestem ciekawa, jak to wtedy by wyszło, więc proszę, dajcie tu pięćdziesiąt łapek w górę, bo strasznie chcę to z wami przetestować. Dajcie łapkę w górę! A my się widzimy w kolejnym odcinku. Pa, pa, kochani, pa!